Ewa, może ty nie opuszczaj naszej szkoły. Tak, Ewa, jak sobie poradzimy bez ciebie? Kto nam da prezenty? Tak, Ewa, a kto nam pomoże z dyrektorem i nauczycielami?
Tak, nie odchodź.
Słuchajcie, to nie była moja decyzja. Moi rodzice chcą, żebym się uczyła w lepszej szkole, ale nie zapomnę o was. Naprawdę?
Ewa, a kto wtedy będzie najfajniejszy w szkole?
Jak to kto będzie najfajniejszy? Wy oczywiście. Słyszeliście? Dziesiąta G jest najlepsza. Tak. I Diana może pomarzyć o popularności. Dokładnie. Nie dajcie Dianie pomyśleć, że jest tu najfajniejsza.
Zobaczysz, że będziemy tu najfajniejsi.
Dobra, to wszystko. Trzymajcie się. Pa! Pa, pa, Ewa.
Pa, pa, Ewa.
Ewa, zadzwonię do ciebie na Skype'ie.
Ewa, będę ci pisać es em eski. Będziemy do ciebie dzwonić każdego dnia. Nie martw się, Ewa. Nie zawiedziemy cię. Dobrze, pa, pa. Pa, pa.
Pa, pa.
Yes!
Jana.
Jana! Jesteśmy teraz najfajniejsi.
I kto teraz jest bossem w szkole?
Artem, o co ty pytasz? Jasne, że ja. Artem, nie słyszałeś? Ewa powiedziała, że teraz my rządzimy. Tak, ale wybierzmy lidera. Słuchaj, Marusia, nikogo nie wybieramy. Ja jestem przywódcą gangu. Za mną!
O, cześć Ewa. Ewa, idziesz do domu, lekcje dopiero się zaczynają.
Nie, chłopcy, nie wracam do domu. Zmieniam szkołę, nie będę się już tu uczyć.
Ewa, ty żartujesz? Ewa, ale jak to? Co się stało?
Nic się nie stało, rodzice tak chcieli.
Wkręca nas. Kto nam teraz da odpisać lekcje? Kto nas będzie krył? Kev, jakie lekcje? Jestem zakochany w Ewie. Ewa, może da się to zmienić, może z nami zostaniesz.
Niczego już nie można zmienić. Okej, papa.
Papa. Papa, Ewa, zadzwonię i napiszę do ciebie. Możemy nawet kiedyś iść do kina.
Jasne, Dima, napisz do mnie.
Dobra, Dima, idziemy. Kev, to koniec, ona zmieniła szkołę. Tak, Dima, Ewa zmieniła szkołę i teraz musimy zacząć się uczyć. Nie ma nikogo, kto pozwoli nam odpisywać.
Diana, patrz. Ewa, dokąd idziesz? Wszyscy idą do szkoły, a ty wychodzisz ze szkoły? Diana, ja będę się uczyć w lepszej szkole. Wkręco. Zmieniasz szkołę? Diana, to świetnie. Niech sobie idzie. Tak, Diana, zmieniam szkołę, ale nie myśl sobie, że będziesz popularna i fajna. Nie pozwolę na to. Diana, co ona mówi? Czekaj, Julia. Wiesz co, Ewa? Nie jestem zadowolona, że opuszczasz naszą szkołę. Jesteś podła, ale myślę, że jesteś dobrą dziewczyną. Ale nie miałyśmy wystarczająco dużo czasu, aby się poznać. Słuchaj, Diana, nie jesteś popularna i nie będziesz popularna. To wszystko.
O, Diana, uspokój się, ona już nie jest w naszej szkole. Mhm, Julia. Cokolwiek by to nie było, to mamy szansę znowu stać się popularnymi. Julia, naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Nawet Dima. Czy myślisz, że tak łatwo ją zapomni? Nie, na pewno nie. Jestem pewna, że będzie dzwonił i wysyłał jej es em eski, albo może zmieni szkołę, aby się z nią uczyć. Diana, zgadzam się, ale chodźmy do klasy i powiedzmy, że jesteśmy najfajniejsze w szkole. Tak, Julia, masz całkowitą rację. Musimy wygonić Ewę raz na zawsze. Jestem pewna, że Dima zapomni o niej i wszystko stanie się tak, jak było wcześniej. A Kev będzie robił ze mną zadania, bo nie będzie miał gdzie ich spisać. Tak, Julia, zgadzam się. Kto jest najbardziej popularny w szkole? My! Kto jest najlepszy na świecie? My! Super, Julia. Chodźmy. Chodźmy. No co, dziesiąta G? To kim jesteśmy teraz? Gangiem!
Gongiem.
Prawda, i jesteśmy najfajniejsi w szkole. Teraz te chłopaki z dziewiątej A nie schowają się za Ewą. Jana, a co z Dianą? Kiedyś była całkiem popularna. Laila, nie słyszałaś, co Ewa powiedziała? Jesteśmy teraz najfajniejsi, a ja jestem tutaj szefem.
Tak, Jana jest szefem.
A Dianie to my pokażemy.
Kev, Kev, co Dima, przygotuj się do lekcji. Kev, zamknij książkę, zastanówmy się, co teraz zrobić. Co Dima, nie mamy od kogo ściągać, to musimy się uczyć. Kev, nie o tym mówię, rozumiesz, że prawie się zakochałem w Ewie? Prawie, ona pojechała do innej szkoły. Dima, jesteś taki ciężki, powiedziałem ci, napisz do niej, może pójdziecie do kina, pozwól mi się przygotować do lekcji. Kev, nie kumasz, ona poszła do innej szkoły, a co jak tam znajdzie chłopaka i przestanie odbierać moje telefony i wiadomości? Ja cię, Dima, jestem zajęty.
Cześć, chłopaki. O, widzę, że czytasz książkę. Nie masz od kogo odpisać? O, Dima, a co z tobą? Co z twoją miłością do Ewy? To jak kryształowa kula, psyk i złamana.
Junie, nie przerywaj mi, przygotowuję się do lekcji.
Przygotuj się, Kev. Pamiętaj tylko, że Ewa odeszła i nikt cię nie obroni. Dokładnie tak. Teraz w tej szkole popularne jesteśmy my. Tak, a chłopaki z innych klas pójdą za nami.
Mam już tego po dziurki w nosie, nie jesteś popularna, nie jesteś szefem, Diana.
Co? O czym ty w ogóle mówisz, Dima? Dima, mylisz się. Chcesz wiedzieć, kto jest popularny w tej szkole? Możemy sprawdzić. I tak to będę ja.
Diana, najpierw udowodnij mi, że jesteś popularna.
Udowodnię ci to, Dima. Diana, mam pomysł. Jaki? Zrobimy głosowanie i każdy na nas zagłosuje. Super, Julia. Zobaczysz, Dima, wszyscy będą głosować, że to ja jestem najpopularniejsza w tej szkole.
Ta, najbardziej popularna. Dziesiąta G zagłosuje przeciwko tobie.
Jeszcze zobaczycie, chłopaki. Chodź, Diana, idziemy.
Nie rozumiem, co wy tu robicie? Ej, wyjdźcie z naszej klasy! Słuchajcie, w naszej szkole nie ma już Ewy. Nadszedł czas, aby to zrozumieć. Musimy zdecydować, kto jest najbardziej popularny w szkole. Tu nie ma o czym rozmawiać, bo najbardziej popularni w tej szkole jesteśmy my.
To dziesiąta G najlepsza.
Diana, myślę, że się nie zgodzą. Julia, naprawię to. Dziesiąta G, jesteście tchórzami. Wiecie, że najbardziej popularna w tej szkole jestem ja. To wszystko. Tak, jesteście fajni. Tchórze. Kto tchórze? My? Cała szkoła wie, że jesteśmy tu najfajniejsi. Nic tego nie zmieni, a ja jestem tutaj szefem. Dobrze, no to zdecydujmy raz na zawsze. Będziemy głosować. Tak, każdy zagłosuje na najfajniejszą osobę w szkole. Tak, i ten, kto wygra, będzie najbardziej popularny do końca całej szkoły.
Co zrobimy, jak Jana nie będzie wybrana?
Artem, masz wątpliwości? Ewa powiedziała, że jesteśmy najfajniejsi. Jana, może nie powinniśmy głosować. Uspokójcie się wszyscy. Zgadzam się. Julia, przecinaj. Tak, Julia, przecinaj. No co, Diana, gotowa, żeby przegrać? Marusia, tylko w twoich snach. No jasne, Diana zdecydowała się zobaczyć, że jestem najfajniejsza w szkole. Jana, nic już nie mów. Głosujcie na tego, kogo uważacie za najfajniejszego w tej szkole i następnie umieśćcie papiery w tym różowym pudełeczku.
Aha, Laila, na kogo zagłosujesz?
Artem, każdy głosuje sam. Diana, dlaczego uciekłaś od pudełka? To był twój pomysł. Idź i otwieraj.
Diana, boisz się otworzyć pudełko?
Czy ja się boję? Dobra, Dima, otwieram pudełko i zobaczymy, kto jest najbardziej popularny i najfajniejszy w tej szkole. Wszyscy gotowi? Tak, dawaj, Diana.
Tak, dawaj, Diana.
I tak, pierwszy głos? Diana. Ewa, serio? Kto to napisał? Ona już opuściła naszą szkołę. Dima, to na pewno ty.
Nie, nie ja.
Ta, jasne, na pewno tak napisałeś. No dobrze, niech będzie Ewa. Diana. Mam już dwa głosy. Kręca, nie rozumiem, kto by na nią głosował. Jana, ja na nią nie głosowałam. Jana, Jana, głosowałaś na siebie, jestem pewna. Diana, mam już trzy głosy. Hm. Diana, Diana, Lady Diana.
I ostatni głos? Diana. No więc tak, policzmy to. Trzy. To nieprawda. To wszystko nieprawda. <laughs> Czytaj, czytaj. Tam pisze Diana. Masz tylko jeden głos, który należy do ciebie. Gangu! Jana, ja chciałam zagłosować na ciebie. Dobra, Jana, uspokój się, przegrałaś. Chłopaki, kto jest najbardziej popularny w szkole?
Diana.
Diana!
Wkręca, Ewa odeszła i się skończyło.
Tak, Jana, pogódź się z porażką.
Diana, zawsze wiedziałem, że jesteś fajna.
Diana, mogę się z tobą przyjaźnić?
Wiesz, Diana, jesteś fajniejsza od Ewy, a ty, Dima, czemu siedzisz? Wstawaj!
Dobra, Diana, przyznaję się, że przegrałam. Wiecie co? Ja nie chcę być najpopularniejszą i najfajniejszą w tej szkole. Chcę, aby wszystko było między nami w porządku. Nie chcę walk, złego gangu i tak dalej. Chcę żyć spokojnie. Tak, musimy być jedną drużyną. Jasne, że tak. Teraz idziemy na lekcję, a po nich do kawiarni.
Tak, kawiarnia!
Tak, do kawiarni, tak.
Uuu. Diana, Diana, wiesz, ja naprawdę ci kocham. Bałem się, że jak nie będę z Ewą, to mnie wyrzucą ze szkoły.
Dima, mówisz poważnie?
Tak.
Dima, czy to prawda? Nie kłamiesz?
Ani trochę.
No dobra.
Chodźmy na lekcję.
Chodźmy. No to co, teraz do kawiarni świętować? Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
A ona to kto?
Może to Ewa wróciła. Żartujecie, wróciła do naszej szkoły?
Kim ona jest?
Nie wiem, kim ona jest, ale Diana, wyglądacie prawie tak samo.
Prawda. Słuchaj, dziewczyno, kim ty jesteś? <clears throat> Kim jesteś, dziewczyno? Co robisz w naszej szkole? Diana, na co patrzysz? Jestem twoją siostrą bliźniaczką. Od teraz jestem najfajniejsza i najbardziej popularna w tej szkole, a nie ty. <gasps> Jana, co robimy?
Zobaczcie, jaka ładna, może mnie polubi.
Siedź cicho, Artem. To naprawdę straszne. Aha, inna dziewczyna. Na co tak patrzycie? Nic nie rozumiecie? Jestem w szoku. Myślę, że moje problemy właśnie się rozpoczęły. Zostawcie lajka, subskrypcję i naciśnijcie na dzwoneczek. Pa wszystkim! Udowodnię to, Dima. Diana, mam pomysł. Diana, myślę, że się nie zgodzą. Kto? Jesteśmy... Co? Jana, mniej gadania, więcej działania. No to tak, głosujemy na jednego... Yy...
Na co patrzycie, przegrani? Ja jestem tu nowa. Y, jeszcze raz.